Słuchajcie, witam was. Kto nie ma takiego marzenia w czasach, słuchajcie, gdzie wszyscy siedzą przed Netflixem, YouTube, no to właśnie co teraz? Kurwa, taki powrót do natury. Za przeproszeniem. Jestem dzisiaj u znajomego. Słuchajcie, kupił sobie jałówki i hoduje je. No usłyszałem kiedyś, że takie coś chce zrobić, to mówię, to jest chyba niemożliwe. Ale słuchajcie, działa. Zaraz będziemy z nim tutaj rozmawiali. Ale zobaczymy jego inwentarz. Chyba tak to można nazwać. Słuchajcie, no tutaj był syf ogólnie. Łąki takie, wiecie, pozalewane wszystko. No teraz po tych roztopach też nie jest wesoło, nie? Ale zobaczcie, co on zrobił. Są jałówki. Jest wiata. Baloty z sianem. O, ta jest fajna, co się teraz patrzy. Chodź. Chodź tu. Boją się trochę pewnie, bo to wiecie jest, nie? Tutaj pastuch. Chyba mam je w dupie.
Słuchajcie, czy to nie jest piękne? Ludzie siedzą, kurwa, w tych blokach jak pojebani. Kurwa, kłócą się. O, przyszła się przywitać. Dzień dobry. No dobrze, chodź, chodź, nie bój się, chodź. O. No, będziesz gwiazdą, no co ci mogę powiedzieć. Zupełnie inaczej płynie czas, słuchajcie. Zero nerwów. No też są jakieś, wiadomo, na pewno, nie? Jałówki. <clears throat> A takie małe to co to jest? Cielątko czy co to jest? Zaraz wszystko będziemy wiedzieli. Taki powrót do natury, słuchajcie, nie? O, wszystko jest, nie wiem co to jest, takie mają tabliczki z numerami, czyli to wszystko jest legal pełny. Widać i to jeszcze. Tylko na chuj jedno i drugie, kurwa, co, że co, jak zgubi, czy co? Aha, bo one chyba sobie wyrywają, patrzcie. No co powiesz, maleńka? Pokaż mi te rogi swoje. No chodź tu, nie bój się. No chodź. No chodź. O. Mm. Patrzcie, one patrzą tak jak ludzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Słuchajcie, no dzisiaj, w dzisiejszych czasach to jest tak, że się dzieci zabiera i się pokazuje coś takiego. Bo nawet nie wiedzą, jak wygląda, nie? Gdzieś tam widziały może w telewizji.
Kurwa, fajny pomysł byłby takiego live'a zrobić, nie? 24 godziny. Cały czas kamera. Każdy może sobie popatrzeć. Zobaczymy, może coś by było z tego. Ludzie oglądają z tyłu. Zobaczcie, jakie tu wycieczki przychodzą. O, ludzie robią zdjęcia. Dobra. Zobaczymy sobie, jak jego ciągnik radzi w tym terenie. <clears throat> Nie jestem dzisiaj w formie tak do nagrywania, ale trochę coś mnie... Może korona znowu wróciła. Trzeba korzystać jeszcze, póki koła się kręcą. Chyba paszę dla nich wiezie. A.
Seba, co to jest? Śruta. <laughs> O kurwa, ale teren, mówię wam, to kamera tego nie oddaje. Tutaj żaden, kurwa, jakiś na MTK-ach albo na Simexach co najmniej. Ej, krowy uciekają! O kurde, chyba lubią jeść. Chodź. O, sunę się trochę. <laughs> Co tam nasypałeś jeszcze? Co tam się boicie? Jedzcie sobie. Ja się odsunę. No to jakaś bojowa, tak jakby, nie wiem, czy co to jest, to może to byk jest, kurwa tam. <laughs> Jak zapierdala. <laughs> Ale jaja, a te tu szabrują coś. O ja pierdolę, jaki mini zoo fajny. No chodź mała, chodź. Ha. Nie no, muszę się chyba odsunąć.
Kurwa, zaraz go napadną tamte jałówki całe. Słuchajcie, no musicie mi wybaczyć, dzisiaj nie chce mi się tak bardzo gadać. Coś mnie trochę łamie. Zaraz wracamy. Słuchajcie, właśnie się dowiedziałem, ten mały to Fernando. Urodził się tutaj. A tu zobaczcie ta z prawej jaka wredna. Ta z lewej chce coś tam podjeść, a ta ją, wiecie, rogami odgania. No teraz nie akurat.